Witam serdecznie. <laughs> Od razu na wstępie powiem, że, że materiał jest niestety w kawałkach zrobiony, więc będzie z opóźnieniem, bo część było nagrane, część nie i jeszcze raz muszę zrobić. I, i, i drugi materiał, który jest podsumowaniem portfela, też będzie, który też jest, ale też nie jest do końca zrobiony. Niestety troszeczkę to czasu zajmuje, a mam inne rzeczy. Ale dobra, przejdziemy do rzeczy. Wiem, że stęskniliście się, bo mnie długo nie było, no ale nie ma dużych zmian, no wszystko idzie po naszemu, więc też nie ma co się tam fascynować i, i marnować czasu. Dzisiaj do naszego portfela dokupujemy mm, ogólnie E T F energetycznego. Ja, jaki to jest E T F, to nie ma znaczenia. Znaczenie jest w zasadzie parę spółek podstawowych i czy my wybierzemy takiego, czy srakiego, nie ma znaczenia. Ja się posiłkuję Amery- amerykańskimi E T F-ami na to, że znam po prostu je od, od całe życie, znam, znam nazwy, wszystko mi jest łatwiej. Ale, ale jakby często jest lepiej po prostu wybrać to, co mamy lokalnie, czyli E T F europejskie. Ja Wam kiedyś strony podawałem, gdzie się wyszukuje. Tam sobie można to wyszukać, tam jest bardzo dużo w różnych walutach i, i, i one są powtarzalne, często są ci sami, yy, te same instytucje są, więc to nie ma tam znaczenia. Więc nazwa nie ma znaczenia, tak? Yy, na, lepiej ogólnie zawsze jest, pamiętajcie, kupować spółki, a nie E T F-y. Jakby E T F-y często są rozwodnione niestety i stopy zwrotu czasami mogą być płaskie albo słabe, ale nie będziemy się na tym koncentrować, bo w rzeczywistości wiecie, jak to jest, co innego się pokazuje, co innego się robi. Dobra, to jest, dobra, to skupmy się teraz na tym, dlaczego kupujemy ogólnie. To powiem w skrócie. Przede wszystkim to jest tak, że ceny ropy są nisko, około siedemdziesiąt dolarów. Yy, Są wybory, więc obniżana zawsze jest ta ropa, plus infla-, inflacja jest też, idzie w dół, więc i ropa idzie w dół też. Jakby to, to jedna jest rzecz, która tam wpływa, no to wiadomo, te zawieruchy na wschodzie, one będą powodować, że ropa do góry silnie wystrzeli, później w dół i tak dalej. Więc my nie kupujemy tego na całe życie, tylko że ropa jest siedemdziesiąt dolarów, po wyborach prawdopodobnie na zimę ta, ta ropa powinna pójść do góry. No jak nie, no to trudno. E T F będzie nam wypłacał, akurat ja się skupiam głównie na E T F-ach, które też wypłacają dywidendy. Nie lubię akumulujących, a tych, akumulu-, które akumulują dywidendy, mnie one nie interesują. Nie w każdym przypadku są dobre. W jednym są dobre, w drugim są złe, ale mamy dowolny wybór, więc możemy tak jak my chcemy. Więc yy, nie kupujemy tego na całe życie, no bo większość E T F-ów nie nadaje się na całe życie, taka jest prawda. Jedne się nadają, drugie nie, ale czasami mają jakby trend boczny i to może bardzo długo być trend boczny. Na wykresie oczywiście tego nie widzicie, no bo wykresy są no, denominowane akurat E T F-y amerykańskie w dolarze, więc y, spadek wartości jego powoduje, że na wykresie mamy do góry.
Więc tutaj nam nic nie mówi, a jeżeli wykresy też nie przeliczają inflacji, więc czasami często może się okazać, że ładnie jest do góry, a tak naprawdę jest w dół. To tak na marginesie. Tak więc my kupujemy raczej do przyszłego roku, może do dwa tysiące dwudziestego piątego, może dwa tysiące dwudziesty szósty, jeszcze nie wiem, ale mamy tutaj założenie roczne. Eee, tutaj opisywać go nie będę od kiedy do kiedy, jakie są opłaty, no bo to tam ja się nie skupiam zbytnio na, na opłatach. Wiadomo, jak są wysokie, no za dwa procent nie kupię opłaty, bo się nie opłaca przy takich E T F-ach, nie? Nie jest zarządzany. Eee, zobaczmy dywidendę. Dywidenda jest dywidenda trzy przecinek osiemnaście. Tutaj mamy e, ani nie jest dobra, ani nie jest zła. Ogólnie trzy procent, nie przy tych stopach procentowych, które są aktualnie, no ale, ale nic tutaj nie zrobimy, no taka jest jaka jest. Najlepiej by było pięć, no ale, ale nie jest pięć. Eee, ja tutaj przeskakuję powoli, więc dobra, taka jest dywidenda. Nas najbardziej interesują spółki, jakie są. I najbardziej nas interesuje no czołówka, no, czyli, czyli ojej, źle narysowałem, beztalencie. Dobra. <laughs> No to dobra. Interesują nas jakby te dwie spółki, więc można te spółki kupić sobie na przykład, albo można E T F. E T F jest po prostu łatwiejszy, no jeżeli, jeżeli wiemy, co robimy i jeżeli analizy zrobimy spółek, bo to nie jest tak, żeby kupić na ślepo i, i ten, no bo część, część jest kiepskich yy, spółek i tego, no ale widać tutaj po wartości, które są największe. My się koncentrujemy głównie na pierwszej, więc w zasadzie można kupić jedną, ale bezpiecznie dla nas jest ten. No i poza tym też spółki jakby mają lepsze te dywidendy wypłacane, tak, więc, więc yy, nie wiem, jaki X O M ma teraz dywidendę, ale często pojedyncze spółki po prostu wypłacą nam lepsze dywidendy, nie? I łatwiej możemy analizować i w dołkach dokupywać. E T F jakby mniejsze ma. Pamiętajcie, spółki mają większe wahania, E T F-y mają znacznie mniejsze, dlatego że mają więcej spółek. Na tym to wszystko polega. Tak więc y, tu dalej nie ma co omawiać, ani co się produkować nad tym. E, założenie jest proste, dokupujemy. Y, I w następnym tam odcinku, czy ten, kiedy tam y, puszczę, no to tam będzie po prostu y, co kupiliśmy, ile. Nieduża to jest pozycja, rzędu paru procent. E, nie będziemy tu szarżować. No ale myślę, że ta ropa jednak pójdzie do góry. Problem jest po prostu z rozwojem gospodarczym. Ten rozwój gospodarczy nie jest dobry, nie jest umiarkowany, więc zapotrzebowanie też na ropę nie będzie, więc to, to jest zawsze tam jakieś tam trzydzieści procent ryzyka, że ta cena ropy nie, nie wzrośnie. Ale, ale jest na tym poziomie akceptowana. Oczywiście ona może spaść jeszcze, więc... No ale nie, nie kupujemy na tydzień. Nie? Tak więc y, dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.